Ci najmłodsi i ci starsi strażacy z jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej z gminy Bełchatów przyjechali do Dobrzelowa, aby wziąć udział w pokazie nowoczesnego sprzętu, który może być wykorzystywany przy akcjach ratowniczych. Japońskie urządzenia wchodzą dopiero na rynek, ale już wzbudzają duże zainteresowanie.
Ogromnym plusem i nowatorstwem w tych narzędziach jest to, że po pierwsze waga, są bardzo lekkie, w okolicach 13-14 kg, a drugie, że jeżeli chodzi o zasilania, nie trzeba żadnych węży hydraulicznych, które zawsze ograniczają nasz zasięg po prostu działania. One działają na akumulatory, zasilane są prądem, akumulatorem, którą właściwie spotykamy w życiu na co dzień, wbrew pozorom w wiertarkach czy podobnym sprzęcie. Cechują się tym, że gwarantują nam po prostu niezawodność, to znaczy przy zasilaniu takim akumulatorem jest gwarancja przy sile na przykład cięcia ponad 30 ton, jest gwarancja na tym akumulatorze dokonania 100 pełnych cykli pracy.
Próbkę możliwości tego sprzętu strażacy mogli obejrzeć na placu przed remizą. Stary wrak samochodu posłużył jako poligon doświadczalny. Strażacy sami mogli spróbować, jak pracuje się na akumulatorach.
Jak widać, pokaz spotkał się z wielkim zainteresowaniem wśród straży pożarnych w gminy Bełchatów, jak również Państwowej Straży Pożarnej z Bełchatowa. Ja również z wielką przyjemnością go oglądam i uważam, iż należy inwestować w nowe technologie, bo te technologie ratują częstokroć życie, a życie ludzkie jest bezcenne.
Generalnie jest to nowość i wchodzi dopiero tutaj na polski rynek i myślę, że jako uzupełnienie sprzętu ratowniczego, gdzie nie można dojść w jakichś trudnych miejscach, myślę, że jest to fajny pomysł. Natomiast chcemy zobaczyć, czy to się sprawdza. Po pierwsze, dlatego jest dzisiaj pokaz i tniemy sobie auto. Po drugie, chcemy zobaczyć, ile to kosztuje i czy w ogóle jest to opłacalne, bo przy zakupie nowych sprzętów, wiadomo, musimy kupować sprzęt ciężki, żeby ta reakcja była bardzo szybka. Natomiast później, żeby posprzątać miejsce wypadku i tak dalej, żeby to wszystko miało jakieś ręce i nogi, no to niestety ten sprzęt ciężki już jest zbyteczny i dlatego te lżejsze jak najbardziej.
Sprzęt ma bardzo duże możliwości. Można nim naprawdę sprawnie ratować ludzkie życie w chwili zagrożenia, choć wymaga to oczywiście nieco ćwiczeń i praktyki, ale tak jest zawsze w przypadku każdego nowego urządzenia.
Ten sprzęt służy nam do oswobadzania na przykład z tym, z czym mamy najczęściej do czynienia na co dzień, czyli w wypadkach komunikacyjnych, czyli oswobadzanie kierowców, pasażerów ze środka samochodu lub przy jakichś większych klęskach żywiołowych czy katastrofach na przykład budowlanych. I mamy do czynienia z konstrukcjami, które przy pomocy prostych narzędzi bądź tylko naszych sił nie jesteśmy w stanie pokonać.
Zanim jednak tego typu sprzęt wzbogaci jakąkolwiek jednostkę straży z naszej gminy, to druhowie z Dobrzelowa będą mieli już do dyspozycji coś, na co od dawna czekają. Teraz spełni się ich marzenie.
Za półtora miesiąca odbieramy w zasadzie najnowszą jednostkę. Myślę, że takie jednostki w Polsce będą, to będzie chyba druga lub trzecia w kolejności wyprowadzenia, łącznie z elektronicznym systemem zarządzania nadwoziem. I tam znajduje się cały komplet ciężkiego sprzętu hydraulicznego, którego koszty są ponad 100 tysięcy złotych i one właśnie służą do tego, żeby przy wypadku pierwsze kroki skierować do ratowania ludzi, czyli wyciągnąć ich z miejsc, które są niedostępne.
Za miesiąc przyjedzie tutaj ultranowoczesny średni samochód strażacki MAN z najnowocześniejszym wyposażeniem, jakie w tej chwili istnieje na rynku, tak więc będziemy tutaj wiedli prym, jeśli chodzi o nowoczesność. Ten sprzęt na pewno też jest drogi, ale jeżeli okaże się, iż będzie przydatny, to myślę, że będziemy tutaj rozmawiać na temat ewentualnie jego zakupu.
Nowy sprzęt na razie strażacy testowali. Kto wie, być może w niedalekiej przyszłości będą mogli z niego również korzystać. Oby jak najrzadziej.